Kamil Gancarz, prezes Bitfold jest ze mną. Kłaniam się nisko, panie prezesie.
Dzień dobry, dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie prezesie, pierwsza rzecz, którą chciałem z panem omówić, dotyczy, o tu nawet w ogóle pokażę, jeszcze koledze pokażę, ja nie umiem tego zrobić, ale mamy takie narzędzie, że to, co dokładnie państwu wczoraj pokazywałem, jak CNBC na swojej głównej stronie opowiadało o tym spadku, to dzisiaj już mówi above 70 tysięcy dolarów za bitcoina. I teraz koniec końców, ja tę rozmowę wczoraj z innym ekspertem, panie prezesie, zacząłem od tego, że są takie analizy, ten akurat ekspert zrobił taką analizę takiej korelacji, z której wynika, że w ogóle kryptoaktywy, a w szczególności bitcoin, to już nie jest jakiś, że tak powiem, inny świat inwestycyjny, tylko to się zrobiła taka waluta mainstreamowa, jak skorelowana głównie tam na przykład z indeksem Nasdaq 100, tak żeby po prostu bezpośrednio się powiązać, że tu technologia, tu technologia, że jakby trochę to jest tak jak, nie chcę powiedzieć, ale był taki polityk w Polsce, który krzyczał, że jest z ludu, ale jak poszedł do Sejmu i zaczął po prostu ubierać garnitury znanej firmy, to wszyscy zaczęli mówić, że on już w ogóle nasz nie jest. I ten bitcoin się zrobił takim po prostu aktywem, jak ta cała inna grupa głównych klas aktywów na rynku. Zachowuje się chyba w bardzo podobny sposób. To trochę, to jest smutne, czy to jest tylko zupełny może przypadek?
Panie redaktorze, no ma pan rację, że to nie jest już aktywo, które jest jakieś tutaj alternatywne. Ja się zgadzam z tym twierdzeniem, że ono jest bardzo mocno skorelowane z rynkami, ale dwie rzeczy się nie zgodzę czy poprawię. To już nawet to nie jest waluta. Nie można tego traktować jak walutę. Ja wiem, że kryptowaluty i trochę powstały jako jednostka rozliczeniowa, tak? Bo bitcoin jest jednostką rozliczeniową, tu przypomina tradycyjne waluty, ale z racji pewnej funkcjonalności, czyli tej skończonej ilości bitcoinów dostępnych, raczej jest aktywem inwestycyjnym, właściwie jest nowym cyfrowym złotem. I teraz powiem, dlaczego jest nowym cyfrowym złotem, ponieważ ono jest lepszym złotem niż samo złoto, chociażby z tego tytułu, że złoto ma inflację na poziomie 2 do 3% w zależności od skali wydobycia, a także rozwoju technologicznego, a także ceny złota, bo im więcej złoto kosztuje, tym więcej opłaca się inwestować w nowe technologie wydobycia albo otwierać nowe punkty, czyli nowe kopalnie. I tak naprawdę podaż złota co do zasady jest nieskończona. Oczywiście trzeba trochę pogrzebać w ziemi, prawda? Więc to nie jest tak, że ona będzie inflacja taka jak w przypadku walut fiducjarnych, gdzie na enter drukujemy dowolną liczbę dolarów amerykańskich czy polskich złotych przez NBP.
No to tutaj tego zjawiska nie będzie, ale złoto ma inflację. Bitcoin tej inflacji ma bardzo małą, bo ma na poziomie 0,6, a zaraz będzie 0,3% rocznie, więc już jest 10 razy rzadsze niż złoto, no ale docelowo nie będzie więcej bitcoinów niż 21 milionów, więc to nie jest waluta, to jest aktywo, ale tak jest silnie skorelowane. Poziom korelacji z indeksem Nasdaq to nawet tutaj, bo obok mam Bloomberg Terminal, więc na bieżąco wszystko mówię, dzisiaj wynosi 0,671.
Mhm.
To jest poziom korelacji, a w kwietniu ubiegłego roku mieliśmy 0,928, czyli prawie 100% korelacji, tak?
Mhm.
W kwietniu.
To dla tych widzów, którzy nie wiedzą, o co chodzi, to korelacja to jest powiązanie jednego parametru z drugim parametrem, czyli że następuje takie, jak tu następuje jakiś ruch jednego jakiegoś tam wskaźnika, tutaj to jest cena, to podobnie zachowuje się inny.
Więc
Jeżeli ten wskaźnik rzeczywiście jest taki mocny, to widać pewne w ogóle powiązanie, tam czasem w ogóle można znaleźć powiązanie jakichś nietypowych w ogóle zjawisk nawet. Ale panie prezesie, to co pan mówi, jest szalenie ciekawe, tylko że jeszcze mi brakuje takiej opinii pana dotyczącej samego powiązania, czy w ogóle ono należy w ogóle jakkolwiek rozpatrywać, samego złota i samego bitcoina. Czyli tutaj jakieś tam współzależności. No bo tak trochę się w ogóle w tych zwariowanych, niepewnych czasach utarło mówienie o tym, że tu że trzeba jakby mieć jakąś ścieżkę ucieczki od aktywów, w aktywa, które są trochę odporne na takie czasy, które mogą powodować zawirowania na tych tradycyjnych rynkach finansowych, tych tradycyjnych wycenach. No ale tutaj, o ile wczoraj w ogóle, jak rozmawiałem na ten temat, to zupełnie inaczej to złoto się zachowywało, inaczej bitcoin, tak dzisiaj w ogóle jedno i drugie tam mamy jakiś wzrost. Oczywiście słabszy w przypadku tego złota spotowego,
Mhm.
tego XAU w dolarach. Tu jest w ogóle jakakolwiek pana zdaniem historia wspólna?
Tak.
Czy tu jest, bo złoto to jest w ogóle dla wielu, co nas oglądają, to jest aktywo takie samo w sobie, najczystsze. No ale może to aktywo się jakoś wiąże z aktywem cyfrowym, biorąc pod uwagę jakąś historię już trochę bitcoina.
Tak, wiąże się. Wiąże się, ponieważ spełnia tą samą funkcję, ale Bitcoin ma taki aspekt, ja lubię użyć takiego przykładu, może taki przerysowany, proszę to potraktować bardzo z taką nutką żartu, dobrze, to co teraz powiem, że Bitcoin jest takim dwubiegunowym aktywem, tak, jakby miał dwie osobowości.
Dobrze, dobrze.
Jedna osobowość to jest aktywo ryzykowne, dlatego ta korelacja z Nasdaqiem, dlatego ta Wzrosty przy dodruku pieniądza, przeogromne wzrosty przy dodruku pieniądza. Ale drugi ten element tej drugiej osobowości to jest aktywo takie bezpieczne, takie jak złoto. Złoto jest tylko i wyłącznie aktywem bezpiecznym, co do zasady, choć teraz przez wzrosty cenowe przestało być aktywem bezpiecznym, co zresztą na konferencji z ubiegłego tygodnia w Niemczech dotyczącej metali jeden z prezesów firmy Heraeus, jeden z największych mennic, powiedział, że złoto miało się zachowywać jak bezpieczne aktywo, a ta zmienność jest, była, przepraszam, srebro spadło więcej niż bitcoin w 3 dni, niż bitcoin spadł przez 4 miesiące, prawda?
Mhm.
Więc chodzi o to, że metale zaczęły się poruszać dużo szybciej i dużo bardziej agresywnie niż sam bitcoin, więc bitcoin stał się bezpieczniejszy przez chwilę, niż, może nie niż złoto, ale niż srebro.
Mhm.
Więc to, co chcę powiedzieć, że złoto na chwilę zagubiło tą funkcję bezpieczną przez skalę odklejenia rynków finansowych od rynku tradycyjnego, to znaczy normalnej gospodarki, ekonomii. To jest pierwsza rzecz, czyli to jest ten proces hiperfinansjalizacji świata, który zachodzi. Druga rzecz, no to jest skala zadłużenia, gdzie mamy 120% zadłużone Stany Zjednoczone w stosunku do PKB, jeżeli chodzi o rząd federalny, i 722%, jeżeli chodzi o gospodarstwa domowe, biznesy, korporacje, instytucje finansowe. Jak dodamy wszystko, to jest 722% PKB.
Mhm.
Nastąpiła przerost finansów nad tradycyjnym rynkiem. No jeżeli dług jest 7,2 raza większy niż PKB, to o czym, panie redaktorze, rozmawiamy?
Mhm.
To dlatego te aktywa tak się...
No i, ale to, okej, ale to właśnie, i tutaj to, co pan mówi, pan prezes, to w takim razie i trzeba trochę to zainteresowanie złotem i tym bitcoinem jednak połączyć, że od tego świata po prostu zadłużonego ucieka się, no, do tych, jedni uciekają do złota, drudzy uciekają tam do tego bitcoina, no bo tam jakoś każdy jakiś inny poziom wiedzy jeszcze ma i rozumienia w ogóle tego, ale tu jest jakby trochę, powiedziałbym, taka, beznadziejnie to powiem, tak jak autostrada, ale z dwoma pasami. No jedni tam na lewym pasie, czyli tak troszeczkę szybko, a ci na prawej to tak wolniej. No więc jedni do tego złota, a drudzy do tego bitcoina, ale gdzieś trzeba uciekać przed tym w ogóle zwariowaniem. Dobra, panie prezesie, to jest w ogóle, co pan mówi.
Tak, to jest dobre porównanie.
Mhm.
To jest dobre porównanie, panie redaktorze.
Proszę, proszę.
Proszę pamiętać, że na prawym pasie też można mieć kolizję.
Okej, no tak, jak się...
Na tym wolniejszym.
Racja. Panie prezesie, teraz mam jeszcze jedną tutaj do tej pełnej naszej układanki, jedną jeszcze taką wątpliwość, zagwozdkę. Czy my w to wszystko powinniśmy jeszcze eurodolara wsadzić w jakiś sposób?
Ale chodzi panu o parę walutową, czy euro-dolara jako stopę procentową poza...
Bo ten euro-dolar... Parę.
Okej, para walutowa.
Nie, parę, tą parę, ponieważ ona nam też jakoś wariuje.
Mhm.
Wariuje po prostu. Donald Trump sam mówi, że się cieszy, że słaby tam dolar, to po prostu trochę nie przystoi prezydentowi, więc tam ktoś tam inny go tam dzień później skorygował z Fedu, że to tak nie do końca o to chodzi, no ale wiemy, że Donald Trump powiedział dawno temu, że się cieszy z tego słabego dolara, więc słaby dolar to raczej w ogóle jest...
Tak, on chce mieć coraz słabszego dolara.
Tak.
Tak, tak, to jest zdecydowanie, to jest trend, który no, ma napędzać też chociażby eksport w Stanach Zjednoczonych, prawda, gdzie oni chcą przenieść, więc oni naprawdę chcą obniżyć wartość dolara, potrzebują się troszkę zdewaluować ze względu chociażby na skalę tego zadłużenia.
Mhm.
No ale dolar ma taki problem, jest tak zwany dollar smile, czyli ten uśmiech dolara. Chodzi o zachowanie się, w jakich okolicznościach dolar drożeje. No jeżeli jest bardzo duży kryzys finansowy, to dolar staje się tym bezpiecznym aktywem, do którego się ucieka. I w kolei w innej sytuacji, kiedy jest bardzo dobry rozwój Stanów Zjednoczonych, to cena dolara też idzie do góry. Czyli tutaj jest taki klasyczny mechanizm, która gospodarka rośnie, to jej waluta drożeje, prawda? No i dolar tak naprawdę najgorzej sobie radzi w takim pośrodku tego wszystkiego, tak?
Mhm.
Wtedy rzeczywiście spada. I prezydent Trump chce obniżać, ale de facto ma dużo czynników, które wzmacniają siłę dolara i nie wiem, jak mu się to uda. No oczywiście będzie mógł próbować psuć intencjonalnie, no ale wbrew pozorom działania z kolei celne, które są też formą jakiejś przemocy i wojny prowadzonej handlowej z różnymi krajami świata, de facto też umacniają tego dolara, więc robi wykluczające się rzeczy, ale faktycznie jego intencją jest obniżyć wartość dolara. No ale proszę pamiętać, że euro to jest tylko jeden z elementów koszyka. Tu tak naprawdę chodzi cały indeks DXY, czyli indeks dolara, który składa się z wielu walut, nie tylko z euro.
Panie prezesie, i tutaj musimy zrobić przecinek w naszej rozmowie, bo jak nie zrobimy, to ja tutaj nie będę miał gdzie uciekać przed swoimi przełożonymi, bo trzeba wyemitować reklamę. Oglądają Państwo Blair Mówi Biznes. Wracamy do naszego tematu, naszego gościa. Kamil Gancarz jest z nami. Panie prezesie, ja jeśli pytając o tego dolara, miałem na myśli trochę taką właśnie pytanie do pana, czy to działającą, czy nie działającą jeszcze relację, bo raczej się tak założyło pewną korelację, że jeżeli mamy słabego dolara, to ten słaby dolar nam dodatkowo będzie wzmacniał notowania złota, że to będzie się działo, że to tak jest, tak widać to po prostu od lat. Ale teraz jak było to no, W poszczególnych sesjach tego czasem nie widać, ale czy to jest w ogóle działający dalej mechanizm, że jak rzeczywiście ktoś stwierdza, że w tym półśrodku, jak pan opowiedział przed przerwą, nie wiadomo co tam robić i ten dolar słabnie, no to w takim razie to my się tego dolara pozbywamy i w ogóle sprzedajemy za niego złoto.
Mhm.
I mi to nie pasuje, dlatego że przecież złoto jest w dolarach.
Złoto nie jest w dolarach, znaczy ono jest ok, wyceniane globalnie na rynku rzeczywiście do dolara, ale musimy pamiętać, że złoto jest kupowane na terenie całego świata.
Mhm.
To nie jest tylko aktywo do dolara. Zgodzę się oczywiście z tym, że na Comexie czy na CME w ten sposób jest notowane do dolara, ale już nawet ropa nie jest notowana tylko do dolara, czy przepraszam, handlowana tylko do dolara, ponieważ ten paradygmat petrodolara rozpadł się wraz z sankcjami wobec Rosji, tak?
Mhm.
Więc dzisiaj handel odbywa się na całym świecie. Oczywiście dolar jest najważniejszą walutą dalej, jest walutą rezerwową, no ale korelacja, przykładowo. Jeżeli chodzi o korelację pomiędzy dolarem amerykańskim a złotem, czyli znowu się odniosę tutaj do indeksu DXY, to już tutaj powiedzmy mam nawet gotowe dane, to rzeczywiście jest odwrotna korelacja, która wynosi w tej chwili minus 0,725.
Mhm.
Ale okres pomiędzy, tu mam tygodniowe obserwuję, czyli nie pojedyncza sesja, tylko interesuje mnie tydzień, bo no, do makroaktywów to musimy trochę szerzej podchodzić.
Mhm. Mhm.
To między połową listopada 2024 a majem mieliśmy pozytywną korelację, czyli rósł dolar i rosło złoto, albo spadał dolar i spadało złoto w tym tygodniowym ujęciu. Więc co do zasady ta korelacja jest, o której pan mówi. No i długoterminowo czy średnioterminowo złoto będzie rosło, no bo te pieniądze są drukowane, przykładowo agregat M1, czyli agregat pieniężny z pieniądza dostępnego w terminie D+2, czyli na tych rachunkach a vista, tu i teraz, tak, wypłacanych, czyli szybkością przelewu bez lokat, to jest, rośnie przez ostatnie 10 lat średnio 20% rocznie.
Mhm.
Czyli my inflację w Stanach Zjednoczonych średnio mamy na poziomie tam chyba 3,5% za ten okres czasu, tak z głowy staram sobie przypomnieć, to 20% jest drukowany pieniądz.
Mhm.
Dlatego aktywa ryzykowne rosną więcej niż inflacja, ponieważ inflacja nie oddaje skali psucia pieniądza, skali psucia tego dolara amerykańskiego.
Mhm.
Tylko niestety wszystkie waluty są psute na świecie.
Panie prezesie, ale to wracając jeszcze do bitcoina, tego, od którego żeśmy zaczęli, bo to, co pan prezes mówi, jest w ogóle szalenie ciekawą tezą, ponieważ tak, są tacy influencerzy internetowi, co to po prostu opowiadają światu, że trzeba tych kryptowalut nakupić na wypadek wojny, czyli tak osadzają to w całej geopolityce.
Tak.
Natomiast no trudno sobie wyobrazić, że podczas wojny, gdzie nie będzie w ogóle prądu i nie będzie infrastruktury tej podstawowej, to będzie można się, że tak powiem, zalogować do platformy i działać coś z bitcoinem. Ale jeśli chodzi o to, co pan prezes powiedział, czyli tą kwestię związaną z bitcoinem czy kryptowalutami jako inwestycją, aktywem, ja nie wiem, czy w ogóle można mówić klasą aktywów, to to w ogóle zmienia całkiem historię.
Można.
Tak, no to zmienia całkiem historię taką, dlatego że no tu nie chodzi o to, żeby płacić bitcoinem i mieć za niego kupić sobie tam, nie wiem, wodę, leki, jedzenie, tylko po prostu mieć takie miejsce, które rzeczywiście będzie uodpornione na to, co się w ogóle dzieje w tej sferze geopolitycznej. Tylko jedna rzecz mi tutaj nie gra, panie prezesie, czyli to, że jak były wybuchy pandemii czy wojny na Ukrainie, no to nam poszybował ten bitcoin też w dół.
Tak, bo to ryzyka geopolityczne będą wpływać chwilowo negatywnie na bitcoina, bo jest tym ryzykownym aktywem.
Mhm.
A co się dzieje, jak ma pan ogromne ryzyko? No delewaruje się pan, zmniejsza pan ekspozycję na ryzyko. Szczególnie robią to instytucje finansowe, fundusze hedgingowe. Jeżeli rynek zaczyna spadać, co pan najpierw sprzedaje jako fundusz hedgingowy? Sprzedaje pan najbardziej ryzykowne aktywo, bo to są modele statystyczne, tak?
Mhm.
Sprawdza pan alfa, beta i różne inne greckie tutaj litery, żeby sprawdzać i korelacje, i zależności, i usuwać najbardziej ryzykowne aktywa, bo nie może pan mieć ekspozycji w takiej sytuacji. Fundusze hedgingowe reagują szybko, tak? Muszą, bo w ten sposób jest generowana ta ich stopa zwrotu, więc to jest naturalne, bo złoto wtedy idzie do góry, bo złoto jest tylko bezpiecznym aktywem, co do zasady.
Okej. Okej.
No oprócz, mówię, tej ceny, którą mamy teraz.
Mhm.
Teraz cena nie jest bezpieczna, złoto jest bezpieczne, tak? Cena złota nie jest bezpieczna tylko teraz. Ale bitcoin ma podwójną osobowość, czyli na początku spada, bo jest ryzykowne aktywo, ale potem rośnie, bo jest tym bezpiecznym aktywem. Więc zrozumienie jakby czym jest bitcoin jest pierwszym kluczem, żeby dobrze w niego inwestować, bo jest bardzo trudnym aktywem do inwestycji. Tutaj się nie oszukujmy, można sobie go promować. Sam go promuję, mam w klapie bitcoina, prawda? Ale chodzi o to, żebyśmy w prawdzie stanęli i nie mówili tylko w superlatywach, tylko mówmy, jak to funkcjonuje i trzeba po prostu go zrozumieć.
Jasne. Jasne. Znaczy to jest jakby rzeczywiście to trzeba po prostu, nawet w ogóle te moje historie tych załamań wojennych rzeczywiście nie spowodowały tego, że potem się nie zmieniła trochę ta koniunktura i wycena. One to po prostu były takie, to były tąpnięcia. Ale panie prezesie, ostatnia rzecz, o którą panu chcę zapytać, to jest zupełnie, to wracając do USA. Bo my teraz mamy tak, no była, nie wiem, czy pan prezes widział konferencję po ostatnim posiedzeniu szefa Fedu. Tam jak się mógł, tak bronił, żeby nie powiedzieć za dużo o tych kwestiach politycznych. Tam go przecież za jakiś ten budynek i te remonty targają po sądach.
Tak.
On się trzyma jakby dzielnie, żeby nie powiedzieć za dużo. Natomiast no jego tutaj rola jest bardzo mocno już ograniczona, bo już wiemy, że musi nastąpić zmiana prezesa Fedu i jakby prezydent Trump ma swoje tutaj oczekiwania. I teraz, czy my powinniśmy zakładać, tak już po prostu patrząc w przyszłość, że nam się pojawi na czele, no co by nie mówić, jednak cały czas największego banku centralnego świata, Człowiek, który będzie przyjacielem administracji rządowej i tu już się po prostu zrobi gigantyczna jakaś historia, której świat nie widział. Czy to jest jednak lekka przesada, bo kto by jednak był szefem banku centralnego, czy tam no specyficznego tam układanki, bo tam wiemy, że trochę tam jest, to jest szef tych szefów, to jednak to nie jest jednak, nie może być szaleniec i on zawsze będzie jednak pilnował fundamentów ekonomii.
Panie redaktorze, tutaj odpowiem najpierw, jeżeli chodzi o, zanim pan Kevin Warsh się pojawi jako na czele Fedu, to jeszcze mamy inny kłopot, ponieważ przez to postępowanie, o którym pan mówi, tak, czyli Jerome Powell, który jest atakowany no, politycznie, tak, i narzędziami prawnymi, no to Senat i nawet republikanie z Senatu stoją, że zablokują nominację Kevina Warsha, jeżeli to całe postępowanie nie upadnie.
Mhm.
Czyli krótko mówiąc, to nie jest tak, że sobie coś chce i można to po prostu klepnąć.
Mhm.
On też jest trochę zaszachowany. Można by powiedzieć, że w pewnym sensie prezydent Trump przegiął i doprowadził do sytuacji, że stracił trochę mocy i władzy nad nominacją. W sensie teraz on musi odpuścić, zanim mu pozwolą zrobić to, co on chce zrobić.
Mhm.
Czyli tak, Jerome Powell, jeżeli będzie dalej atakowany, to on może akurat zostać dłużej w urzędzie niż się nam wydaje tutaj.
Mhm. Mhm.
Bo jest taka praktyka, że rzeczywiście jak przewodniczący Fedu ustępuje, to przewodniczący Fedu powinien też odejść z FOMC, czyli Rady Otwartego Rynku, tak? Ale Jerome Powell troszkę już tak nawet powiedział, że on nie odejdzie, jeżeli będzie to się wszystko działo.
Tak, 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 tak.
Więc widzi pan, zanim się pojawi Kevin Warsh, to jeszcze mamy kilka tutaj takiego tańca tutaj, taniec z ekonomistami byśmy powiedzieli. Więc musimy zobaczyć, jak to zostanie rozegrane. A co zrobi pan Kevin Warsh, jeżeli wejdzie? Powiedział pan, czy jest przyjacielem prezydenta Trumpa. Przede wszystkim jest przyjacielem Wall Street. Proszę pamiętać, że on był łącznikiem w kryzysie 2008 drukowania pieniędzy, pierwszego quantitative easing, luzowania ilościowego w Stanach Zjednoczonych i no niejako dystrybuował, no w cudzysłowie dystrybuował środki do Wall Street, tak?
Mhm.
No były ratowane te instytucje finansowe i on ma bardzo mocne powiązania z Wall Street, więc ja bym bardziej powiedział, że on jest przyjacielem instytucji finansowych w Stanach Zjednoczonych. To tak nietypowo powiem.
Znaczy to jest, już panie prezesie, ja już w ogóle nie mogę zadać kolejnego pytania, bo to jest niestety już teraz koniec tej ramówki, która w ogóle pozwala mi dalej program prowadzić, ale bardzo panu dziękuję za spotkanie, za to, że żeśmy szerzej popatrzyli na klasę aktywów, które rozpalają wyobraźnię widzów i to dobrze, że to się wydarzyło w ogóle w piątek wieczorem, co sprawia, że jakaś refleksja w weekend może szersza nastąpić u naszej publiczności. Kamil Gancarz, prezes Bitfold był ze mną. Kłaniam się nisko i dziękuję jeszcze raz za spotkanie.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.